W tej podróży wylądujemy w Maladze, ale docelowo pojedziemy do Grenady. Lądowaniem na lotnisku imienia Garcii Lorki w Maladze rozpoczęliśmy naszą podróż po subiektywnie wybranych miejscach Andaluzji. Pierwszym z tych miejsc miało być miasto Grenada, w związku z czym prosto z lotniska, kupując bilety w tym kiosku, odjechaliśmy do Grenady z tego przystanku. Zatrzymaliśmy się w samym centrum, 150 metrów od katedry, w przytulnym hotelu Inglaterra, który już na wejściu robi wrażenie za sprawą starych płytek azuleo. W tej podróży towarzyszyć będą nam babcia Mirka i dziadek Stefan. Grenada, położona w otoczeniu pokrytych śniegiem gór Sierra Nevada, była jednym z pierwszych miast założonych przez Arabów. Inaczej niż okoliczne miasta, nie przeszła czasów świetności pod panowaniem rzymskim. Duże znaczenie na mapie Europy osiągnęła w czasach Maurów od 1246 roku, była stolicą dynastii Nasrydów. W czasach rekonkwisty na Półwyspie Iberyjskim muzułmanie uciekali właśnie do Grenady. Królestwo Grenady rosło w siłę, stając się ostatnim bastionem Maurów na Starym Kontynencie. Jak wskazują źródła historyczne, Grenada w wiekach średnich słynęła z wielokulturowości i tolerancji. Przyciągała artystów i rzemieślników z różnych stron ówczesnego świata. Koniec panowania arabskiego należy wiązać z rokiem 1469, gdy odbył się ślub Ferdynanda II Aragońskiego oraz Izabeli Kastylijskiej. Wydarzenie to skutkowało zjednoczeniem Hiszpanii. Niedługo potem rozpoczęto zbrojną inwazję na Emirat Grenady, którego uwieńczeniem było oblężenie miasta. Dla Grenady triumf hiszpańskich władców oznaczał przebudowę miasta. Zaczęły powstawać kościoły i klasztory. Kilka ładniejszych czy raczej bardziej znaczących odwiedzimy.
Właśnie idziemy do jednego z takich klasztorów. Przemierzając wąskie, brukowane uliczki, pełne dojrzewających pomarańczy, klimatycznych kawiarni, zapraszających na wszelkie sposoby restauracji, sklepów z pamiątkami, mijając lepiej lub gorzej zachowane budynki z różnych okresów historycznych, a tym samym w różnych stylach architektonicznych. Wreszcie dochodzimy do celu. Na dziedzińcu klasztoru swój mały sklepik i pracownię prowadzi rzemieślnik wytwarzający pamiątki zdobione tradycyjnymi ornamentami arabskimi. Przez chwilę podziwiamy jego pracę i kupujemy jakieś drobiazgi. Królewski klasztor Kartuzów pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Wniebowziętej. Wnętrza tej surowej od zewnątrz świątyni skrywają jedno z najwspanialszych dzieł hiszpańskiego baroku. Inicjatorem powstania klasztoru był Gonzalo Fernández de Cordoba, znany lepiej z przydomku Wielki Kapitan, który zapisał się złotymi zgłoskami w trakcie odbijania Grenady z rąk muzułmanów.
Budowę klasztoru, początkowo w stylu gotyckim, rozpoczęto w 1514 roku. Prace trwały przez kolejne 3 stulecia. W tym czasie budowla zyskała cechy renesansowe, a jej wnętrza są modelowym przykładem andaluzyjskiego baroku. Wnętrze świątyni podzielono na 3 obszary. Zaraz przy wejściu znajduje się chór, przeznaczony dla wiernych. Od drugiego chóru, zarezerwowanego wyłącznie dla zakonników, oddziela go przepiękna pozłacana brama, po obu stronach której wywieszono realistyczne obrazy. Trzecim obszarem jest prezbiterium z ołtarzem głównym. Za ołtarzem głównym znajduje się jeden z największych skarbów kompleksu – kaplica Santa Santorum, w której przechowywano relikwie oraz chleb eucharystyczny. Kaplica nakryta jest kopułą, której wnętrze ozdabia malowidło autorstwo Antonio Palomino. Mały krużganek. Otaczały go ważne pomieszczenia: refektarz, kapitularz oraz kaplice. Wzniesiono go na planie kwadratu ze studnią pośrodku. Całość otaczają marmurowe kolumny w stylu doryckim. Refektarz, czyli pomieszczenie jadalne, charakteryzuje się gotyckim sklepieniem żebrowym. Wiszące na ścianach obrazy namalował Juan Sanchez Cotan, który zamieszkał w tutejszej Kartuzji. Do naszych czasów przetrwał jedynie fragment oryginalnego kompleksu. Kościół z kaplicą, zakrystią oraz mały krużganek wraz z otaczającymi go pomieszczeniami. Nie zachował się niestety wielki krużganek, wokół którego rozmieszczone były cele zakonników, pośrodku którego znajdowała się nekropolia.
Kres istnienia klasztoru przypadł na XIX wiek. W 1837 roku decyzją hiszpańskiego rządu zarekwirowano własność zakonu, a 5 lat później wojska francuskie zniszczyły znaczną część jego zabudowy.
Następnego dnia ruszamy w kierunku największej atrakcji Grenady, czyli kompleksu obronno-mieszkalnego Alhambra. Aby się tam dostać, bilety kupiliśmy już 2 miesiące wcześniej, a stronę, gdzie to można uczynić, podajemy w opisie filmu. Mijamy ratusz Grenady, dalej wzdłuż rzeki Genil, aby w końcu wspiąć się stromym zboczem. Alhambra widoczna jest z każdego miejsca w Grenadzie. Mierzy 750 metrów długości i 205 w najszerszym miejscu. To klejnot miasta i całej Hiszpanii, słynny dzięki misternej islamskiej ornamentyce, a także malowniczemu położeniu na tle gór Sierra Nevada. Została zbudowana przez Maurów, czyli zamieszkujących Półwysep Iberyjski muzułmanów o korzeniach berberyjsko-arabskich. Cały kompleks składa się z dwóch części: Alhambry, czyli twierdzy, oraz letniej rezydencji Generalife. Zaczynamy od renesansowego pałacu Karola V, wnuka Izabeli i Ferdynanda. Karol V był człowiekiem renesansu i kazał zbudować sobie nowoczesny pałac w Grenadzie, którą odwiedził podczas swojej podróży poślubnej. Pod jego budowę wyburzono część Mediny oraz pałac zimowy, a także zablokowano główne wejście do pałacu Nasrydów. I choć sam pałac pasuje do Alhambry jak pięść do nosa, warto wiedzieć, że był to pierwszy budynek w stylu renesansowym wzniesiony poza Włochami, a główny architekt był uczniem samego Michała Anioła. Następnie przechodzimy do perły całej twierdzy, Pałacu Nasrydów. Trasa zwiedzania przechodzi przez najpiękniejsze sale i dziedzińce kompleksu pałacowego.
Większość z nich ufundował sułtan Yusuf I, który zapoczątkował złoty wiek sztuki islamskiej. W pałacu Nasrydów trzeba patrzeć wszędzie, na ściany, pod nogi, a czasem zadzierać głowę wysoko, bo tu zachwyca każdy detal. Na każdym kroku zobaczymy tu symetryczne obrazki, w korytarzach i kolumnadach, na dziedzińcach, w ogrodach, oknach, a nawet pałacowych basenach zaprojektowanych tak, żeby dawały idealne odbicie budynku. Warto wiedzieć, że w sztuce islamu szczególne zastosowanie miała matematyka. Mozaiki i ornamenty wykonane są z różnych materiałów: drewna, ceramiki, kamienia. Jednak szczególną uwagę zwracają misterne stiuki, którymi wyłożone są ściany. Tworzono je z masy gipsowej, którą wlewano do odpowiednio wyrzeźbionej formy. Po zastygnięciu wzory dodatkowo dekorowano i malowano, a na koniec takimi puzzlami wykładano ściany. Podczas wizyty w pałacu Nasrydów zauważymy, że praktycznie przez cały pałac ciągnie się system basenów, fontann i naturalnych klimatyzacji w formie rynny w posadzkach, zasilany wodą z gór. System nie tylko spełniał funkcje dekoracyjne i praktyczne, ale był też symbolem statusu, gdyż woda była towarem bardzo drogim. Dziedziniec Lwów jest obiektem największego zainteresowania. Dziedziniec wzniesiono w 1380 roku u szczytu złotej ery sztuki Maurów. Niegdyś było to główne miejsce spotkań i odpoczynku rodziny sułtana. Dziedziniec otacza piękna galeria ze 124 kolumnami, a pośrodku znajduje się alabastrowa fontanna. Dookoła niej stoi 12 lwów z białego marmuru, które co godzinę kolejno wypluwają wodę.
Na uwagę zasługują też stiukowe sufity, gdzie zastosowano technikę zwaną stalaktytową. Dzięki specjalnym formom stropy wyglądają jak stalaktyty w jaskiniach albo plastry miodu.
Tu i potem tu, no jak pójdziemy, tak pójdziemy. A B, co to jest B? Santa Maria de la Alhambra, to będzie ten kościół.
A to już Alcazaba, czyli obronna forteca, najbardziej wysunięta w stronę miasta. Tu stacjonowało wojsko i stąd obserwowano całą okolicę. Alcazaba to najstarsza część Alhambry. Pierwotnie w tym miejscu znajdowała się niewielka forteca rzymska lub wizygocka. To w tym miejscu 2 stycznia 1492 roku monarchowie katoliccy, czyli Izabela Kastylijska i Ferdynand II, zatknęli swoją flagę na znak zwycięstwa i zakończenia rekonkwisty, a tym samym 800-letniej historii Maurów na Półwyspie Iberyjskim. Warto wiedzieć, że ostatni sułtan Grenady poddał się praktycznie bez walki. Mohamed XII świadomy był przewagi kastylijskiej armii. Izabela Kastylijska w zamian za kapitulację obiecała nie zrównać fortecy z ziemią, a rodzinie sułtana pozwoliła na spokojne opuszczenie kraju. Ostatnim punktem odwiedzin Alhambry był pałac i ogrody Generalife, czyli rezydencja władcy z ogrodami. Jej nazwa tłumaczona jest na rajski ogród, ogród uczt albo po prostu sad. W ogrodach można podziwiać ponad 150 gatunków kwiatów, drzew i krzewów. Każdy z narodów, który panował na tych ziemiach, przywoził ze sobą roślinność.
Maurowie lubili sadzić aromatyczną miętę i bazylię, a także sprowadzili do Hiszpanii drzewka pomarańczowe. Drzewka oliwne i daktylowe oraz winorośle przybyły tutaj z Grekami i Rzymianami. Jednak Generalife nie było tylko rezydencją na lato. Tak naprawdę marmurowe komnaty pałacu Nasrydów dawały idealne schronienie przed upałem i nie trzeba było nigdzie uciekać. Generalife było bardziej bazą wypadową na polowanie albo taką wiejską odskocznią od życia w pałacu. O każdej porze roku. Po zdobyciu Emiratu Izabela Kastylijska podarowała Generalife arystokratom z Hiszpanii, a przez wieki dodali oni kilka upiększeń takich jak dodatkowe piętro pałacyku, ogrody na dziedzińcu i skaczące fontanny. Mimo to Generalife i ogrody są bardzo urocze. I roztacza się stąd piękny widok, który podziwialiśmy mimo tego, że zaczął padać deszcz.
Ostatni dzień pobytu w Grenadzie zaczynamy od Kaplicy Królewskiej, która powstała z inicjatywy królów katolickich Ferdynanda i Izabeli, którzy chcieli zostać pochowani w Grenadzie w miejscu swojego wielkiego triumfu. W początkowym zamyśle świątynia miała pełnić funkcję mauzoleum wszystkich późniejszych hiszpańskich władców, ale ostatecznie pochowano w niej tylko dwie pary monarsze. Budowa gotyckiego gmachu rozpoczęła się w 1505 roku. Kaplica stanęła przy meczecie, który planowano w przyszłości zburzyć i zastąpić katedrą. Wnętrze świątyni miało być proste, co nie do końca przypadło do gustu cesarzowi Karolowi V, wnukowi królów katolickich, który po śmierci dziadka przejął odpowiedzialność za dokończenie budowy. Miał on nawet rozważać zmianę lokalizacji, ale ostatecznie uszanował wolę zmarłych i dokończył budowę kaplicy, wprowadzając do niej trochę cech renesansowych. Po wyjściu z kaplicy spoglądamy na dawny budynek giełdy oraz Palacio de la Madraza. Dziś mieści się tu siedziba Uniwersytetu w Grenadzie. Na dziedziniec można wejść bezpłatnie.
Katedra w Grenadzie należy do najwspanialszych realizacji hiszpańskiego renesansu. Za jej monumentalną i nieco przytłaczającą fasadą skrywają się kolosalne wnętrza z pięcioma nawami połączonymi rotundą. Na siedzibę pierwszej katedry wybrano dawny królewski meczet. Po jakimś czasie przeniesiono się do niższych partii miasta, a następnie do dawnego wielkiego meczetu mieszczącego się w samym sercu Grenady. Brak chrześcijańskiej świątyni z prawdziwego zdarzenia musiał uwierać Izabelę i Ferdynanda, którzy od samego papieża otrzymali wspólny tytuł Królów Katolickich. W pierwszych latach XVI wieku podjęli decyzję o budowie nowej katedry. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów świątyni są filary. Osadzone na wysokich podstawach powiększają wizualnie centralną nawę. Filary te składają się z czterech wychodzących w różne strony półkolumn korynckich, tworzących jedną monumentalną strukturę. Po obu bokach nawy zainstalowano bliźniacze organy. Ściany skrajnych naw oraz obejście wypełnione są licznymi kaplicami, w większości barokowymi lub klasycystycznymi. Niedaleko katedry przechodzimy obok Mercado San Augustin, czyli targu miejskiego, gdzie można kupić i zjeść na miejscu świeże produkty.
Albaicin to dawna arabska dzielnica położona na wzgórzu naprzeciwko Alhambry. Wyróżnia się białą zabudową, wąskimi uliczkami i klimatem arabskiej Mediny. W latach 1238 do 1492 Grenada była stolicą Emiratu i to właśnie w tych czasach Albaicin stała się najbogatszą dzielnicą miasta.
Monastyr świętej Izabeli niestety był zamknięty, więc idziemy dalej. Dzisiaj Albaicin to miejsce pełne sklepów z pamiątkami, herbaciarni, tapas barów i klimatycznych restauracji. Warto zgubić się w tutejszych licznych i krętych uliczkach. Placyk Mirador San Nicolas, skąd roztacza się najpiękniejszy widok na całą Alhambrę oraz pobliskie góry Sierra Nevada. Wznoszone w erze Nasrydów domy arabskie były surowe z zewnątrz, a bardziej okazałe w środku. Ich cechą charakterystyczną były dziedzińce z ogrodami i fontannami. Układ ten nierzadko przejmowali później chrześcijanie. Chociaż po rekonkwiście lwia część mauretańskiej zabudowy zniknęła z tutejszego krajobrazu, szczęśliwie przetrwało kilka bezcennych śladów pośredniowiecznej historii. Po wzniesieniu Alhambry na terenie Albaicin wciąż istniały królewskie pałace. W swojej pierwotnej wersji do naszych czasów przetrwał, choć już bez oryginalnego wyposażenia i większości zdobień, jeden z nich – pałac Dar al-Horra. Dziedziniec pałacu Dar al-Horra, a także opustoszałe pomieszczenia pozwalają wyobrazić sobie, jak dawniej wyglądały tutejsze pałace. Ostatnim już punktem zwiedzania Granady był królewski klasztor świętego Hieronima. Należy bez wątpienia do największych chrześcijańskich skarbów Grenady. Wielki krużganek powstał w stylu późnogotyckim, ale charakter nadają mu renesansowe dodatki. Centralną część dziedzińca zajmuje ogród, porośnięty drzewami pomarańczowymi. Otaczają go dwukondygnacyjne arkady o charakterze gotyckim. Gotycko-renesansowe wnętrze przyklasztornego kościoła pełni funkcję mauzoleum wielkiego kapitana, słynnego dowódcy wojskowego, mającego wydatny udział w odbiciu miasta z rąk muzułmanów. Nietypowym elementem dekoracji sklepienia w skrzydłach transeptu są panele z podobiznami pogańskich bohaterów i wodzów: Homera, Juliusza Cezara, Pompejusza Wielkiego, Scypiona czy Hannibala.
Największym skarbem wnętrza świątyni jest arcydzieło andaluzyjskiej rzeźby. Rozciągający się do samego szczytu apsydy wielki ołtarz, nad którym pracowało wielu znamienitych lokalnych artystów. W XVIII wieku ściany zabytku pokryto malowidłami. Hiszpańskie przysłowie mówi,
Quien no ha visto Granada no ha visto nada.
co znaczy, kto nie widział Grenady, ten nic nie widział.